Cześć, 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 witam Was serdecznie na moim kanale, mówi Ania. I dzisiaj jest czas zrobić pierwszą tygodniówkę kwietnia. Nie wiem, czy pamiętacie, pewnie pamiętacie mój film z robienia stron e, organizacyjnych na kwiecień, które prezentują się tak, w czasie których Bura i Gimli, głównie Gimli, odstawili tutaj totalne przedstawienie i szaleństwo. No i tak, mam tutaj, jak widać, motyw taki jednorożcowo, słodko, różowo, być może jeszcze trochę takiego błękitu się, takiego majtkowego wkradnie do tych moich tygodniówek. No, natomiast tak, strony organizacyjne wyglądają inaczej więc, niż poprzednio, bo więc mam tu, znaczy tak, tu mam kalendarz tak jak wcześniej, natomiast tu kiedyś miałam jak ośkę z taką tabelką, teraz mam inaczej. Jak widać nie opisałam, ale po prostu powiem tak, jak nie widziałyście tego filmu, a macie ochotę się pośmiać z kotów, to, to zapraszam. Link będzie gdzieś tutaj. Natomiast ja się już zabiorę za następny, ty, znaczy nas, następne strony, czyli Gimli chodzi i mu tam, znaczy tak, tu przeszła przed chwileczką Bura, tak poza kadrem. Zobaczymy, co ona wyszła na zewnątrz. To może ja zamknę drzwi, bo zostawiłam taką wąską szparę, żeby koty mogły wchodzić i wychodzić, ale no. Więc tak, tutaj mam, jak widać, znaczy widać, że nie, że nie mam niczego naszkicowanego, może to błąd, ale ja myślę, że zrobię po prostu tak, jak zrobiłam, no nie będę pokazywać, bo tam już jest coś napisane, pierwszy tydzień yy, marca, czyli tu będą cztery, tu będą trzy i Dutch Door. I teraz pytanie, od, że zacznę od Dutch Doora. No mam te, te naklejki, o takie. Zrobiłam je sobie w styczniu i zrobiłam je tak właśnie, że, żeby mi na razie starczyło na kwiecień. No więc o, Gimli teraz próbuję wejść. Nie wiem, czy szpara nie jest za wąska dla Gimlego, bo Gimli jest taki szerszy niż Bura. Bura przeszła. No dobra, ja tutaj na razie zabieram się za, za pracę, za rysow-, wyrysowywanie. Dobra, to będzie tu. Bardzo mi się podoba ta taśma, ona jest taka dość intensywna w kolorach, ale tak sobie myślę, że ja ją sobie tutaj dam. Tak z czuciem, żeby mi się nie urwała. Jako, jako taki border.
W domu jest jeszcze zupełna cisza, ponieważ nagrywam to w weekend, a w weekendy wstaję najwcześniej ze wszystkich. Fakt, że też się zazwyczaj kładę najwcześniej, ponieważ panowie sobie wieczorami do późnej do nocy grają, jak mogą następnego dnia nie wstawać rano. No a ja nie, a ja nie gram. Więc siłą rzeczy, skoro się wcześniej kładę spać, no to też wcześniej się budzę. No, ale dla mnie to ma duże zalety, ponieważ mogę sobie nagrać na przykład filmiki. I chciałam powiedzieć, nikt mi nie przeszkadza, znaczy panowie nie przeszkadzają, aczkolwiek po prostu no, słychać ich i chodzą, coś tam robią i wiadomo, życie się w domu toczy. Natomiast w razie czego mam tylko rozrabiających cekoty. Gimel się tutaj żali, że coś jest nie po jego myśli. Tak naprawdę nie wiem, jak mi się oczywiście uda, ale chciałabym nagrać dzisiaj cały kwiecień. O, tak to wygląda. Teraz którym pisakiem tu będę wypisywać? Może takim, żeby było dość intensywnie. No i tak poproszę tutaj jakiegoś jednorożca. No i tak, teraz szukam sobie, to będą też na... Bo jak mówiłam, mam y, naklejki z jednorożcami były używane już. Swoją drogą, a to już bardziej dla siebie oczywiście, bo y, wygrzebać, kiedy ja je użyłam i jak się to prezentowało. Tak, mam takie napisy dniowe. O. Bo mam jeszcze takie, ale chyba ich teraz nie użyję, bo mam te, zobaczymy, chociaż nie, chyba dniowych nie będę musiała, bo to mi wystarczy, mam problem z numerkami. No ale zobaczymy. Dobra. Więc tak, powinna mieć tu trzydziesty pierwszy. Kwiecień nie ma trzydziestego pierwszego, więc mogę go użyć. Prawda? Tak, kwiecień nie ma trzydziestego pierwszego. Więc idziemy tutaj w pierwszym tygodniu.
Te sobie odłożę tutaj. A tu zrobimy tak. I tak. Dobra. To sobie odkładamy w to miejsce. Dobra. I co my tu mamy? Poniedziałek. Żeby się nie pomylić, bo tutaj więc tak mamy tutaj. To już mi się tu dobije. I jest to pan Gimli. Co my tu mamy? Tu zrobimy sobie tak, jak już w swoim czasie było. O, dobra. No i tak mamy już wyznaczone dni. Tu sobie odłożę, żeby... Gdzie on wlazł? No łazi pod stołem. No dobra. I teraz co? Teraz rameczki. Rameczki, jak już pokazywałam, będą te prostsze. O, znowu jest tak, że drzwi. Tu są uchylone drzwi, bo to są drzwi przesuwne. Gimli jest tym razem po tej stronie. W zeszłym filmie Gimli był po drugiej. A po drugiej stronie jest Buran. No i teraz się zacznie. O, skoczył na mi wybiegł. Dobra. Okej, okej. Okej. Dobra. Więc te rameczki będą te, to będą te prostsze. Z jedną podwójną ścianą.
O tak. Tu już ten notes jest gruby i nie układa się tak idealnie, że płasko, no bo nie ma jak. Delikwent, którego słychać, to jest Gimli. Tak samo tutaj widzicie, poprzez powycinane dashdory jest nierówno. Gimli jest straszna gaduła. Co słychać? Zapewne. Muszę powiedzieć, że prezentuje się to bardzo, bardzo ładnie. Te dzikie okrzyki to Gimli. W sumie dobrze, że lata po kanapie, a nie tutaj. W sumie nie wiem tak naprawdę, co on, dlaczego on tutaj szaleje, skoro ma dwa koty do zabawy. Ale widocznie koty się nie chcą z nim bawić.
Tu zrobię, podzielę tą tabelkę. Bo to jest tak, jest ranek. Jimmy się wyspał. On śpi w sumie mniej niż pozostałe koty. No jest sporo młodszy, więc tak. Dobrze, to na razie odłożę sobie na bok, ponieważ na razie tego nie będę tu używać. Tak samo tych dni tygodnia. Myślę, że to już wygląda całkiem udanie. Zawsze można jeszcze coś potuszować. No, dobrze. No i zgodnie z tym, co było poprzednio, jakieś serduszka tutaj na, na boku. Dobra. No i tak naprawdę zrąb, zrąb, zrąb już mam. No i teraz tak, przejrzymy naklejki. To jest moje odkrycie z zeszłego, czy... Dobra, to sobie obetnę tutaj.
One są zupełnie ładne tak naprawdę. Tylko chyba, tylko one są śliskie, takie ewidentnie powlekane, więc po nich nie będzie można pisać. No ale dlatego dam je gdzieś z boku. Dobrze, to teraz coś stąd może. Te są ładne. I w sumie jakiś taki motyw z kłosami zbożem można by dać, ale to wiadomo nie tutaj, tylko tak ogólnie mówię. Zważywszy na to, że tu są jeszcze takie naklejki. Nie tutaj. Takie właśnie bukiety zbożowe. O, z chabrami, bardzo ładne. Jeszcze przejrzę do końca, ale może coś stąd. Pan Gimi mi tutaj troszkę ponadrywał. Dobrze. Dobrze, tu odkładam. Jako taki pomiędzy. No i co? Czy jeszcze coś z tych naklejek tutaj damy? Te gwiazdki są urocze. O, takie. Tam gdzieś dwie gwiazdki takie. O. I wiecie co, ja już to zostawię. Bo co za dużo to niezdrowo. Tutaj jest bardzo mocny akcent w postaci tej taśmy. Są naklejki, są jednorożce. No i chyba wygląda to wszystko ok. Co wy na to? Jak wam się podoba? Czy pasuje do poprzedniego? Tutaj muszę coś z tym zrobić, bo to serduszko takie... Może taką gwiazdkę? Tutaj dam właśnie. Bo to serduszko przez to, że jest takie o przekrócone, trochę mi przeszkadza, ale tak jest już lepiej, prawda? O, ktoś tu przyszedł. Jeżeli by to będzie sama bura, to nie mam nic przeciwko, bo sama bura tutaj co najwyżej się ładnie położy.
I zasadniczo jej szkodliwość będzie znikoma. Więc tak, tak wygląda mój kwiecień. Pierwszy tydzień wygląda tak. Ja uważam, że jest zupełnie, zupełnie ciekawie. Więc na dziś to będzie na tyle. <clears throat> Na dziś to będzie na tyle. Kocie, ogon sobie grzecznie leży. Ja teraz zabieram się za robienie kolejnej strony. Natomiast Wam dziękuję za przemiłe komentarze pod poprzednimi filmami, za Waszą obecność, za to, że jesteście ze mną i słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!